Welcome to a world of assassination. It is ever expanding, ever dangerous. It will never stop challenging you.
Famous U S chess master exposed as a Soviet spy. Soders caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This is your objective as well. Now listen carefully. I C A exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, he even added additional guards. Soders wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program will not raise any eyebrows. He did not, however, factor me into the equation. If Soders can bend the rules, then so can I. Good luck, Initiate.
Powodzenia, rekrucie. Zaczynamy. To już jest egzamin, tak jak mówiłem, to już jest, słuchajcie, inna lokacja, inne wszystko. Mamy pistolet ten z tłumnikiem, moneta i garota. Mówię, tutaj już jest inne wszystko, tutaj mamy koniec misji, ale tu już nie mamy co robić, nie mamy jak podchodzić, no więc mówię, idziemy na, na żywioł, prawda? Ale jak tu się odkleić od tej ściany, o. Teraz się do niej przykleję.
Jeez.
No ładnie. Oni tu wszyscy są, patrzą. No i zainteresowanie, prawda, rośnie. Więc no, będziemy improwizować. Łom. Co my tym łomem możemy zrobić, słuchajcie? Tu coś jest, tak? Możemy wejść. Tu już naprawdę nie wiemy, co mam robić. Tutaj już musimy myśleć sami. Jeśli to będzie wychodzić naprawdę za długo ta misja, to tam będę niepotrzebne sceny, wiadomo, słuchajcie, usuwa. No będziecie mieli przejście za przejściem, no ale po co macie oglądać czterdziestominutowe zmagania? Jeśli mnie oni oczywiście wy-, będą wykrywać.
Sir, I'm sorry I can't let you through here. Now please turn around and leave.
Poczekajcie. O ile do-, dobrze...
Right now.
Aha, tu coś jeszcze jest. O ile dobrze pamiętam, to można światłem zawsze wyłączyć nie, w niejaki sposób. O, widzicie.
Did you print out the safety protocol for the jet?
Tutaj mam
Eh, it's on the clipboard. Look, we really have to do this, all things considered.
We're putting a pasty-faced egghead inside a Mach three fighter jet. Yeah, I kinda think we do.
<sighs> I get it, I get it. Safety first and all that.
I don't care which one of you does it, it's mandatory.
przede wszystkim takie tam.
Just tick the box and get it done.
Chcesz śledzić tę możliwość?
Escape by fighter jet. Sounds dangerous.
Zobaczmy mundur strażnika. To pierwszy raz, słuchajcie, takie coś widzę. No ale strażnika trzeba niejako... O, o! Idzie ten ochroniarz, słuchajcie, on tu będzie krążył na pewno. I myślę, że no... No on tu jest zaciekawiony, no widać to ewidentnie. Widzicie, już wiemy, gdzie mamy go schować, możemy. Tu nikt nie patrzy, więc to nam będzie... E... E... B to jest przeciągnij. Byśmy mu nie skręcili karku. B to jest upuść. I T to jest zabierz przebranie. Które no... Dobra, niech będzie. Może szybciej nam pójdzie w ten sposób. Najwyżej później.
What the hell is that?
Zapoznaj się z protokołem bezpieczeństwa. On jest aż tam.
The drugs have or have not taken effect yet.
Co ty się tak miotasz, Krzysztof? Matko, on tak celuje. Wyciągnijmy monetę.
Nie, tu możemy, bo byśmy mieli, że jesteśmy w niedozwolonym miejscu.
The man is like a sitting duck staying in Cuba.
Możemy tu?
It's only a matter of time before Langley catches up with him. If I was Knight, I'd be long gone.
That was the plan. Then Knight pulls a fast one. Now he wants his girlfriend to go with him across the curtain. Naturally.
Jasper Knight certainly knows how to make an exit. But first, he needs to test the jet's safety equipment, including the ejector seat.
Przebranie mechanika lotniczego. Dobra, dajcie mi chwilkę.
Huh.
On tu jest sam nawet, to nam to nic w tym.
Just go ahead, man.
No i co? Sorry, przez przypadek. Mam tu drobne, mogę cię poratować, jeśli chcesz. Dobra. Szybko przebranie. Ale sobie ukończamy wyzwań, kurczę. Możemy tu wejść, pamiętajcie, patrzcie. Dobra, kiedy już mamy to, prawda, możemy podejść do tego, tego, tego odrzutowca i kucnąć. Nie, nie kucnąć. Mamy wejść. Nie, on nie umie wchodzić.
Okay, she's refueled and ready for takeoff.
Good work. Are we clear to go over the safety protocol?
Sabotuj mechanizm kaptu-, kapsuły.
Yeah, go ahead. I disabled the ejector seat mechanism.
Good man.
Przepraszam bardzo, gdzie ten mechanizm jest? osiem metrów.
This little sucker.
Coś jest za tymi drzwiami, coś jest.
Told him like a hundred times.
Nawet są schody.
Vodka.
Anybody listen? That's what he said.
Wódka!
Think he's back home?
O!
This is Cuba.
And
No to nieźle.
We got tons of rum and vodka at a
Chłopaki się bawicie.
broke.
Słuchajcie, no ale
military airfield.
I know, but at least pretend you're Pablo, where are you, That man is K G B,
potrzebujemy klucz francuski.
Get your ass over here, Pablo.
pretty high up the chain at that.
A skąd ja taki klucz mogę zdobyć?
Those guys don't take too kindly to failure.
To już musimy sobie sami...
I hear you.
A tu jest! Patrzcie. Teraz już wiem, dlaczego on ma kropkę. Słuchajcie, żeby oni nie patrzyli, tak? No i teraz patrzą cały czas na mnie. Widać ta strzałeczka, która jest tutaj nade mną. Taka biała, jakby taki łuk. To... No powiedzmy, że to jest łuk. No to ona wskazuje, że ktoś mnie obserwuje.
Hey, mister, who are you?
No way.
No ja pierdzielę. Serio?
Stop!
Słuchajcie, musimy im zwiać. Zwiam do tego pudła.
Hey, asshole!
Patrzcie, on tutaj stoi cały czas. Kurde, ja mogłem go ogłuszyć.
I actually hope you do come near me again, because it'll give me
Nie, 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 nie zapisuj, nie zapisuj. Eee, wczytaj. To jest ze streama chyba. piętnasta sześć, a teraz jest piętnasta siedem, no to to. Musimy się niestety cofnąć, słuchajcie, o trzy minuty, no. Ale wczytuje nam bardzo szybko. Zrobiłem właśnie ten podstawowy błąd, stoję jak głupi. I nic nie robię. A oni jak patrzą na takich nierobów, to...
Plan. Then Knight pulls a fast one.
Jasper Knight certainly knows how to make an exit.
Dobra, my to już wiemy.
But first, he needs to test the jet's safety equipment, including
Knight says he's got
Schowamy tą trutkę.
the ejector seat.
documents on the spies.
<laughs> Podeszłem. Więc wcześniej się z nim bawiłem, a teraz nie. Teraz nie mam czasu. Muszę nadrobić te stracone minuty, żeby nie za bardzo... Może nie trzeba będzie akurat wycinać. Dobra. Klapa zamknięta. Możemy ruszać. Są tu obydwaj jeszcze. Możemy to wykonać teraz szybko, póki jeden i drugi będą stali. Teraz, teraz na przykład.
Well done, Initiate. I dare say this is an accident waiting to happen.
Co mam teraz zrobić? Mam iść po niego? A gdzież on jest? Słuchajcie, jakoś tu się sprawdzał. Tab? Alt? Nie, Alt to jest... Control? Control. Gdzież on jest? Tam jest.
Okay, she's refueled and ready to take off.
Good work. Are we clear to go over the safety protocol?
Yeah, go ahead. I disabled the ejector seat mechanism.
Good man.
Słuchajcie, on chyba tu zejdzie. On chyba tu schodzi nawet. Ja miałem, miałem tu klucz, żeby... Jest. Ale ja miałem po niego iść. Kurczaczki. To moneta w dłoń. Słuchajcie, nadal nie wiem jak się... A monety nie widać za bardzo, no to... Dzień dobry, można tu? Dziękuję.
Jasper Knight, we gotta go over the safety protocol. Follow me, please.
Ugh. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol?
Hello?
Proszę za mną. Jak ja mam prowadzić teraz? W dół? To by do tego samolotu chyba. No dobrze.
Idzie? siedemnaście metrów coś się pojawiło, dwadzieścia tu jest. No, proszę za mną.
Yeah, I snuck a peek.
Tutaj, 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 proszę.
I might just do that. Those are military.
Pojawiła się możliwość, dobrze.
Uh, bunch of projector slides, travel route or something.
Idziesz za mną?
No, really.
No to sprintem, sprintem.
By to fetch them, so stay clear, okay? Friendly advice.
Tutaj jest.
Hey, Bozo, watch where you're going.
Okay, Mister Knight. Climb in the cockpit, please.
Proszę się wdrapać do kokpitu.
Uh-huh. All right. Easy. One, one step at a time.
Step one. Strap yourself in.
Uh, okay.
Aha, mogę albo przestać, albo mogę dalej kontynuować.
All strapped in.
No kontynuujemy dalej.
Step two. Locate the ejector seat handle.
Uh, just a moment. Uh, yes, found it.
Step three. Pull the ejector seat handle.
Uh, right. Here goes. Pull.
Uuu, poszybował. Znowu w jakimś kanionie pracujemy. Ale poszybował.
Oh my god, did that just happen?
Mister Mechanic, what's up?
Definitely not part of the plan.
We got a casualty.
I teraz słuchajcie, uciekamy. Te możliwości będziemy robić na streamie.
Serious. Man, I was right.
Ale nam szybko poszło. Zabójstwo uznane za wypadek. Zabójstwo niewykryte. No i to mi się podoba. Naruszenie bezpieczeństwa jeszcze. Wszystko pokończyliśmy. Podnieść co? Coś tu. Młotek. Nie to. Kończymy.
Congratulations, Agent. You are cleared for field duty.
Bardzo mi się podoba ta muzyka. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
I hope you know what you just did. The chopper leaves at dawn. Now get out of my sight.
So what happens now?
You go back into the world, disappear, stay on your own and on the move. When we need you, we will contact you.
And Soders?
He played his hand, and he lost. He cannot touch us now. Still, I can't believe we beat him at his own game.
If you know your enemy.
Quite right. I should tell you, the trail went dead after Romania. Our team found no records of any kind, no name, nothing.
I think they called me forty-seven.
That's not a name.
So make it one.
To jest zwolnione tempo jak coś. W ogóle, kurczę, dziewięćdziesiąt F P S ów mam cały czas.
Agent forty-seven.
Mam nadzieję, że naprawdę będzie to bardzo fajnie nagrane. Right, left, right, left, right, left. Hm. To jak prawdziwe, naprawdę. To, ta gra jest tak odwzorowana, aby to naprawdę prawdziwy człowiek. Ja tak przynajmniej, to też jakby to wszystko, kurczę, było prawdziwe.
You were always the best. Nobody ever came close.
Może to jest jakiś film, który będzie, chociaż nie, no, no, nie, na razie nie słyszałem.
You defined the art, and it defines you. Your actions have changed the world. Powerful men have fallen by your hand, but by the same token, others have risen. Do you realize what kind of world you've been shaping? Does the I C A? Does your handler? I live in that world. I have seen the consequences. I have felt the cost. That's what defines me.
No i pięknie, przeszliśmy misję. I razem z filmikiem zajmie nam to chyba coś koło szesnastu siedemnastu minut. Więc teraz będzie misja Showstopper, czyli ten, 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 ten... Yy, Paryż, właśnie teraz przeszliśmy do Paryżu. Zgodnie z fabułą, trening prowadzony zrobiliśmy, to na Steamie, egzamin końcowy. No i słuchajcie, zostaje nam przerywnik filmowy, Mów mi czterdzieści siedem obejrzeliśmy. Misja Showstopper. No i potem przerywnik filmowy Tajemnice Światowej Elity. I to będzie koniec fabuły, słuchajcie, w tej grze. No, no tak jak mówiłem, no tyle na razie wszyscy dostali. Tak, że prolog i... Czyli prolog tak jakby te dwa treningi. Znaczy trening i egzamin końcowy, no i epizod paryski. Co do kontraktu to nie wiem, co to jest. To jest tak jakbyśmy my chyba tworzyli misję. Kariera, no to wiecie, są wszelkiego rodzaju wyzwania, mistrzostwo, bronie, wyposażenie, to wszystko będziemy zbierać spokojnie. Ja nie mówię, że na odcinkach, może też na streamie. W każdym razie, no to jest przedostatni odcinek na chwilę obecną, podkreślam chwilę obecną z Hitmana. Następny będzie ten ostatni, no i potem oczekujemy na D L C. Widziałem, że seria wam się podobała. Poszybowało tam chyba osiem łapek w górę. Cieszę się, mi też się gra naprawdę bardzo podoba. Polecam ją, mimo że jeszcze nie jest w pełnym wydaniu. Możecie również poczekać na pełne wydanie. No ja dzisiaj nie mogłem powstrzymać, byłem za bardzo ciekawy. I chęć, byłem chętny pokazać wam tego. Dobra, to tyle byłoby na tym drugim odcinku Hitman, egzamin końcowy. Słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia i papa w następnym i ostatnim na chwilę obecną odcinku Hitmana. Pamiętajcie, jeszcze, po, jeszcze na pewno wrócimy przy aktualizacjach. No i na, na streamie też będzie. Trzymajcie się, szczeczka.